Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Witam bardzo serdecznie. Kwadrans samorządowy w środę, ponieważ w czwartek jest sesja Rady Miejskiej Leszna, więc jak przed sesją zawsze, także dzisiaj przedstawiciele klubów Rady Miejskiej. Dzisiaj dwie panie, jeden pan. Panie Hanna Kotomska, P L osiemnaście i Barbara Mroczkowska, Koalicja Obywatelska
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
oraz pan Mariusz Nowacki, Prawo i Sprawiedliwość.
Dzień dobry.
Sesja, proszę Państwa, jutro o godzinie dwunastej. Rada Miejska ma do podjęcia uchwał kilkanaście. Dokładnie dwanaście,
dwanaście, piętnaście.
piętnaście.
piętnaście, piętnaście.
Pięt, aż piętnaście. My się na kilku najważniejszych skupimy. No, ta najistotniejsza jak zawsze, i to jest na każdej sesji, zmiany w budżecie, przesuwa się pewne pieniądze. Pieniądze zarówno na różne miękkie rzeczy, jak i na twarde, czyli na inwestycje. Te najważniejsze zmiany to
E, tak, na jutrzejszej sesji zmiany, no, no może nawet bym powiedziała, to dość istotne, ponieważ zmniejszamy wydatki wieloletnie na kwotę siedemdziesiąt jeden tysięcy, inwestycje jednoroczne na prawie pół miliona, zakupy inwestycyjne na siedemset dziesięć tysięcy, zmniejszamy zadanie z budżetu obywatelskiego na siedem, sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące, zdejmujemy zakup parkomatów ze strefy płatnego parkowania na kwotę osiemset tysięcy złotych, wycofujemy pięćset sześćdziesiąt pięć tysięcy na zadania, zadania na budowę skateparku w Gronowie. Wycofujemy inwestycję lokalną przy ulicy Rzepakowej, jest to odwo-, odwodnienie i oświetlenie ulicy na kwotę trzysta pięćdziesiąt tysięcy, jak również zdejmujemy zadanie, to jest budowa budynków komunalnych przy ulicy Gajowej, to jest na kwotę dwieście trzydzieści osiem tysięcy. Ale wprowadzamy z kolei modernizację parkingu w przedszkolu numer jedenaście, to jest kwota czterdzieści dwa tysiące, jak również budowa sali gimnastycznej w zespole szkół numer cztery, prawie na, na sto tysięcy złotych. Dokładamy trzydzieści tysięcy na zakup samochodu dla Straży Miejskiej. No i zwiększamy budżet o osiem milionów. To są pieniądze, które mamy, dostaliśmy od wojewody na dodatki węglowe dla mieszkańców Leszna.
węglowe. Czyli mogą mieć...
Dla tych, co złożyli yy, wnioski.
Tak. Bo tu dzisiaj jedna pani taka zaniepokojona dzwoniła, że ona pierwszego września złożyła, jeszcze ciągle nie ma rozpatrzonego wniosku i się bała, czy, że nie ma pieniędzy. Jak rozumiem, pieniądze są.
Pieniądze są, już w tej chwili zostało wydane ponad pięć milionów, jeżeli chodzi o te nowe pieniądze, bo takie jest zapotrzebowanie, tyle wniosków zostało złożonych i, i jeszcze czekamy, także myślę, że mieszkańcy w żaden sposób nie powinni się obawiać.
Pieniądze są, dostaliśmy. I jeszcze czekamy.
pierwszego września pani złożyła, no to myślę, że w najbliższym czasie dostanie, bo to już tak, tak i tak naprawdę to mieszkańcy dostają na bieżąco, tych wniosków jest mnóstwo, około czterech
Dwa miesiące są na rozpatrzenie zgodnie z ustawą, tak?
Czterech
tysięcy.
Ale ja chcę zapytać o,
tysięcy, tak.
Jeszcze tylko chciałam dodać, że o te...
o tą rezygnację z inwestycji. Chcę z...
Tak, to nie jest właśnie, właśnie tu chciałam dodać, że to nie do końca jest rezygnacja, my je przesuwamy po prostu na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i zadania z budżetu obywatelskiego yy, i o czym ty jeszcze, Basiu, wspominałaś?
No to, co mnie interesuje, wymiana,
No, budynki komunalne to jest
No to też,
wymiana,
bardzo...
Gajowa też jest.
wymiana parkomatów. Miały być w tym roku wymieniane wszystkie W mieście?
Yy, tak, ale nie, Ale nie będą w tym roku wymienione.
Ponieważ, jak wam to wyjaśniono?
Względy proceduralne, przeciągająca się procedura przetargowa.
Procedura przetargowa. Nie, nie zdołaliśmy jeszcze wyłonić partnera.
Znaczy, tam jeszcze nie było przetargu.
Nie było przetargu, ale no, mamy takie wątpliwości, czy w przyszłym budżecie znajdą się pieniądze na te inwestycje.
Nie było przetargu, tak.
Czy tam budżet dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku będzie taki, że pieniądze
Basiu, no tak, ale y, czy się znajdą? No ale skoro w tej chwili są y, rzeczy takie, które wymagają jakby priorytetowego traktowania, no to jeżeli można coś przesunąć na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, no to jest normalna procedura pod koniec roku. Takie rzeczy przecież robimy zawsze.
Ale wyjaśnijmy sobie tak jasno. Rezygnujemy na przykład z parkomatów albo z tych...
budowy budynków komunalnych przy ulicy Gajowej?
Znaczy tam akurat chyba nie na budowę, tylko na jakieś projekty podejrzewam, jak to jest dwieście tysięcy, żeby zrobić tę salę gimnastyczną w zespole szkół numer cztery, to tak wygląda?
Mhm, tak, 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 jeszcze tylko.
Znaczy to, my, to są, te przesunięcia są w takim jakby w taki sposób prowadzone, że tu nie ma konkretnie, że z tego zabieramy, a na to dajemy, tak?
Nie.
No bo to jest,
O, o coś innego chcę zapytać. Czy, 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 czy doszliśmy do sytuacji, że w miejskiej kasie zaczyna brakować pieniędzy i dlatego przesuwamy?
ale to jest, ale my zawsze pod koniec roku przesuwamy pewne
Mhm. Czyli tutaj
No nie, nie
rzeczy
nie ma,
mamy takiej wiedzy, żeby to
na rok. Nie,
nie ma, nie ma
zabrakło,
nie,
takiego
Na tę chwilę nie.
tutaj, nie?
na tej chwili nie, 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 nie.
zagrożenia.
Musimy budżet spinać, nie?
Bo samorządy wiemy, że teraz muszą sobie poradzić z tymi wszystkimi kwestiami.
Przygotowanie budżetu na kolejny rok, no niestety wiąże się z tym, że pewne rzeczy, które jakby nie
Mhm.
Mogą się już nie znaleźć w budżecie na dwa dwadzieścia trzy, dwa dwadzieścia cztery.
wymagają, ale tego na razie nie wiemy.
Nie, no to są, są jako zadania wieloletnie cały czas, tak.
Na razie wiemy, że są przesunięte, bo to są zadania wieloletnie. One nie są jednoroczne, także to jest jakby normalna procedura.
Więc ja osobiście nie widzę tutaj zagrożenia, no.
Nikt, nikt, nic nam na ten temat na razie nie wiadomo przynajmniej.
No, pytam też dlatego, że no, te parkomaty to już tak rzeczywiście wymagają wymiany, bo coraz częściej nawalają i widzimy ludzi, którzy przy tych parkomatach odchodzą z kwitkiem.
Ja myślę, że tutaj będzie, nie, miasto nie będzie miało wyjścia, tak, no będzie, będą, musi, będą musiały być wymienione te
Miasto zapowiadało, że koniecznie musi wymienić.
Ta wymiana będzie takim już chyba przymusem.
parkomaty, także wiadomo, że to się wszystko musi odbyć zgodnie z literą prawa.
Czyli to jest na rok przyszły.
Tak.
Kolejny pakiet uchwał, które podejmujecie, to zmiany w planach zagospodarowania przestrzennego. To chyba trzy są takie uchwały.
E, tak.
Tak.
To, i to są dość interesujące y, y, uchwały. Jedna tu po sąsiedzku, to jest teren siedemnastego stycznia i Włodarczaka. To po, teren po byłym pogotowiu ratunkowym. Tam się po prostu zmienia wachlarz w ogóle działań na tym terenie. Tereny zielone, rekreacyjne, usługi, do, do, dojdą usługi i budownictwo wielorodzinne. I dwa tereny to jest ulica, tutaj sobie chyba muszę pomóc, Okrężna Konstytucji i trzeciego Maja oraz tory kolejowe.
Okrężna, tak.
Stworzone są na nowo zaplanowane, planowanie przestrzenne jest przygotowane w celu instalacji urządzeń dla pozyskiwania energii elektrycznej do stu kilowatów. Tak samo na
Fotowoltaika.
Tak.
Spółdzielczej i Wilkowickiej. To są dwa tereny, które będą wykorzystane na tak zwane te Fermy czy farmy fotowoltaiczne.
Ale wyłącznie, czy to będzie na budynkach na przykład panele? Czy tam po prostu powstaną fermy?
Ja nie znam takich szczegółów, bo my, ja nie wiem przynajmniej.
To, to było na,
To przyznaję się,
To znaczy się tak, generalnie tu chodzi o
na Komisji Infrastruktury.
nie, nie będę brnąć, bo
Mhm.
odnawialne źródła energii. Nie jestem co prawda członkiem tej Komisji
tak, ale nie wiem, w jaki sposób to będzie instalowane.
Tam M P E C się starał, tak.
Infrastruktury, ale w ramach tego także też w M P C u to także będą, nie, nie tylko, że tak powiem, jest fotowoltaika, mogą być oczywiście inne źródła odnawialne, nie?
No w każdym razie, żeby, żeby, mo- żeby można było przeprowadzić takie działania, no to musi być zmieniony plan, tak?
Czyli kotły na biomasę na przykład i podobne.
No, żeby dopuścić możliwość instalowania takich rzeczy jak farmy fotowoltaiczne.
Czy ja dobrze rozumiem, że tutaj państwo polemiki żadnej w tej sprawie nie będą toczyć?
No nie, no skądże, to jest wszystko w interesie miasta i, i mieszkańców, tak?
Nie, oczywiście, że nie, to teraz jest priorytet i mieszkańców.
Jeszcze jeden interesujący projekt, rozpatrzenie petycji mieszkańców, a chodzi o tę słynną historię terenu na osiedlu Rejtana. Tam, przypomnę państwu, jest taka działka porośnięta drzewami, bo tu podobno nie jest formalnie las, ale działka,
Tak.
Lasek.
działka porośnięta naprzeciwko S P trzynaście.
To jest lasek, który powstał przy pomocy samosiewek, bo tak naprawdę to te drzewa, które tam rosną.
Mhm. I to, to miasto miało sprzedać za niezłą cenę pod budownictwo wielorodzinne. Pojawiły się protesty, przetarg odwołano i teraz, jak rozumiem, wy ostatecznie zdecydujecie o przeznaczeniu tego terenu.
Panie Przewodniczący.
Znaczy my, <laughs> my zadecydujemy, my jako Komisja Skarg, Wniosków i Petycji rozpatrywaliśmy zasadność petycji. Głosy były podzielone, ponieważ stanowisko Wydziału Architektury dla mnie przynajmniej osobiście jest na tyle jasne i, i że ja nie miałam żadnych wątpliwości. Być może to, co powiem, nie, nie będzie popularne, ale ja uważam, że ta petycja nie powinna być uznana za zasadną, ponieważ w interesie miasta i większości mieszkańców jest to, żeby tam powstało to osiedle budownictwa wielorodzinnego. Co jeszcze jest ważne, od trzydziestu lat miasto ma plany, ma zapisy, które ewidentnie mówią o tym, że na tym miejscu ma powstać osiedle wielorodzinne.
Plan zagospodarowania przestrzennego, przypomnijmy, tak.
Tak, co więcej jeszcze, jest to chyba jedyne osiedle w, w Lesznie, które ma tak bliski i szeroki dostęp do terenów zielonych. Tak naprawdę żadne z osiedli y, tych na obrzeżach miasta nie ma dostępu do lasu tak bezpośredniego. Przecież, szanowni państwo, w momencie, kiedy te domy były budowane, które, w których teraz ci y, autorzy petycji mieszkają, y, wówczas również wycinano drzewa, żeby oni mogli tam te domy zbudować. Dlatego y, ja osobiście stoję na stanowisku, że y, nie możemy jakby tutaj zaprzepaścić y, całego bagażu doświadczeń, prac związanych z tym, że to ten teren ma być miejscem dla wybudowania nowego osiedla, bo na to też mieszkańcy Leszna czekają.
To jest oczywiście zdanie pani Hanny Kotomskiej,
To jest moje zdanie, natomiast komisja przegłosowała projekt uchwały w stosunku pięć za, dwa przeciw.
czyli była pani jedną z dwóch osób przeciw.
Tak, ja byłam jedną z dwóch osób przeciw.
Klub nasz y, dyscypliny nie ma, wszyscy będą głosować według swojego uznania. My stoimy na stanowisku, że przy dzisiejszych zmianach klimatycznych, przy dzisiejszych możliwościach y, Budowania na innych terenach budynków wielorodzinnych, może by trzeba było jednak zadbać o to, żeby było więcej zieleni, mniej tych samochodów, jak również y, y, przestrzeń, która potrzebna jest dla mieszkańców, mniej tego betonu. Będziemy głosować każdy według swojego uznania, tak jak na komisji.
Mniej pieniędzy, mniej pieniędzy do kasy miasta ze sprzedaży nieruchomości także.
Mniej mieszkań dla mieszkańców na terenach atrakcyjnych.
Nie no, czy to było pewnie w planach wykonania budżetu, ta sprzedaż tego terenu?
Nie, na dwa
Nie.
Nie, nie, nie,
dwadzieścia
Nie
nie, nie, nie,
nie,
było tego w planach.
nie.
nie, nie.
Czyli zasadniczo klub dyscypliny nie ma, ale jesteście za uznaniem petycji.
Za uznaniem petycji mieszkańców przy ulicy Reagana.
W naszym klubie też nie ma dyscypliny, jeszcze tylko dodam.
To, bo rozumiem, że też na komisji byli członkowie klubu, którzy głosowali inaczej niż pani.
Tak.
Nie pamiętam, ile było podpisów, ale to była dość liczna
Pan, pan Mariusz Nowacki?
W naszym klubie oczywiście też nie ma dyscypliny.
petycja.
Znaczy u was nigdy nie ma dyscypliny, to w ogóle to tak...
Jesteśmy bardzo pluralistycznym, że tak powiem, klubem, także...
Elastyczny.
Ale co uważa Mariusz Nowacki?
A, znaczy tak, generalnie rzecz biorąc, um, ja osobiście też jestem za tym, żeby rzeczywiście jak najwięcej zieleni mogło pozostać i było. Co nie oznacza automatycznie, że jestem za uznaniem tej petycji za zasadną.
Ojej.
Szanowni Państwo, ja też jestem za tym, żeby było jak najwięcej zieleni, żeby było jasne, naprawdę, bo to teraz nie wkraczajmy na taki grząski teren.
Ale jak, jak pan będzie głosował w temacie petycji?
I kocham drzewa i nie chcę ich usuwać.
Jeszcze, że tak powiem, nie podjąłem decyzji ostatecznej.
Jest to petycja mieszkańców miasta Leszna.
Jeszcze, jeszcze jako klub będziemy się spotykać w tej sprawie i będziemy rozmawiać.
Tak, ale tak, tak, to jest petycja mieszkańców miasta Leszna, ale są też, jest też cała grupa mieszkańców miasta Leszna, która oczekuje, że na tym miejscu powstaną jednak nowe y, domy, gdzie będą mogli mieszkać w tak atrakcyjnej okolicy.
Może referenda lokalne zaczniemy wprowadzać.
Myślę, że to jest zbędne.
Yy, jeszcze jedno pytanie, bo yy, to, że petycja gdyby hipotetycznie została jutro przyjęta, to jeszcze nie oznacza, że ten teren zostanie zachowany, bo trzeba zmienić plan zagospodarowania.
Trzeba zmienić plan zagospodarowania, co oczywiście jest możliwe.
I wtedy będzie również, tak, i wtedy również będziemy głosować.
Co oczywiście jest możliwe.
I zmiana planu już należy do Urzędu Miasta.
Tak.
I będzie kosztować?
Tego nie wiem.
No, zmiana planu zagospodarowania, no bez, bezkosztowo, no bo to
Zmiana. No na pewno koszt,
Bezkosztowo.
przecież
koszty będą na pewno z tytułu tego, że, że,
Że się zmienia plan.
Bez kosztów się nie będzie.
że będzie tam po prostu lasek, który za chwilę, jak to też pan architekt
Nie?
zielone i płuca Leszna.
miejski podkreślił, może się okazać, że te drzewa, które mają już pięćdziesiąt lat, one za chwilę też już nie będą jakby spełniały swojej roli, tak? Mówiąc tak, tak eufemistycznie, bo mogą też mogą się okazać.
Pani radna chyba rzadko chodzi do tego lasku. To nie są takie, bym powiedziała, samosiejki, to są piękne drzewa i piękny teren.
Do tego lasku rzadko. To, że to są samosiejki, to nie jest moja, to ja sobie tego nie wymyśliłam. Ja taką opinię usłyszałam z ust Nie przypominam sobie, ale ktoś, dendrologów może nie, ale ludzi zajmujących się zielenią.
Dendrologów.
Także tak, przynajmniej w momencie powstania jakby tego zagajnika, to były drzewa, które się samo wysiały, ich tam chyba nikt specjalnie nie sadził.
Ale podsumowując,
Ale, ale podsumowując, oczywiście dla mnie najważniejsze jest to, że my budując tam ewentualnie nowe osiedle, nie pozbawiamy mieszkańców tego osiedla dostępu do terenów zielonych, bo mają ich pod dostatkiem.
Sesja, proszę Państwa, jutro o godzinie dwunastej, także wtedy się okaże, jak ta petycja ostatecznie zostanie rozpatrzona, podobnie jak czternaście pozostałych projektów uchwał.
Oczywiście. Ja tylko swoją opinię wypowiedziałam.
Jak zawsze przypominam, że sesje są otwarte dla mieszkańców, można na Karasia przyjść.
Zapraszamy serdecznie.
Hanna Kotomska, Barbara Mroczkowska, Mariusz Nowacki i przedstawiciele Klubu Rady Miejskiej.
Zapraszamy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
dziękujemy.
Do usłyszenia.
Dziękuję.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.
Na dzień dobry i dobranoc. Radio Elka.